Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie kontynuacja procesu piramidowania short na DAXie. Mamy tutaj kilka komentarzy do poprzedniego nagrania, które chciały wyśmiać ogólnie shortujących. W tym oczywiście zostało to pewnie do mnie skierowane. Cytuję: nie wierzę w spadki, ponieważ większość malutkich jest już w shortach. Myślę, że znowu zostaną przewiezieni w górę na indeksach. Mamy natomiast długotrwałą konsolidację i wczoraj mieliśmy podbicie, ale też spadek o wiele większy, podbicie około 200 punktów w górę, spadek natomiast o zasięgu 400 punktów. Ten komentarz został pisany w momencie tego podbicia, także tutaj była to chęć uderzenia w shortujących. Jak widać później bardzo szybko rynek to zweryfikował. Inny z komentarzy 19 godzin temu i po shortach, także też w momencie podbicia było to pisane. No i shorciarze indeksów mają ciężki żywot XD. Także tutaj zauważyliście, że rynek jednak rośnie w górę, natomiast w piramidowaniu jest odpowiedni sposób właśnie, żeby to rozgrywać, żeby nie tracić na takich ruchach przeciwko sobie zbyt wielu punktów czy też pieniędzy. Mamy bezpieczniki wbudowane typu dwie pozycje na stracie. Od trzech pozycji na stracie zaczyna się zwykły, pospolity grid pozycji. Wejście w gridowanie. Także tutaj na takich ruchach przeciwtrendowych, żeby nie tracić zbyt dużo na takich podbiciach, jest bezpiecznik w rodzaju właśnie dwóch pozycji, a tak naprawdę jednej pozycji, ponieważ mniej tracącą pozycję redukuje się, kiedy cena już wychodzi poza drugi, trzeci poziom jako krok odległości między pozycjami. Na serwisie X, dawnym Twitterze, też tutaj pojawiły się komentarze dotyczące właśnie tego, żeby uderzyć w shortujących. Cytuję: no to 600 up, skoro ty piszesz 600 w dół, 25 909, jeżeli ty coś tam, coś tam, coś tam. Tutaj chodzi o to, że przy poziomie 25 909, 21 godzin temu, mniej więcej mamy tutaj twierdzenie, że rynek podbije 600 punktów w górę, natomiast rynek podbił ledwo No 200-300, dajmy na to, punktów w górę. Później spadek o 400 punktów w dół. Także nawet na niższe poziomy niż przed tym podbiciem. Okazuje się, że ci, którzy tutaj twierdzą, że rynek podbije jeszcze wyżej w górę, no zostali zweryfikowani przez sam rynek. Tutaj inny z komentarzy. Cytuję, coś nie siadło, ale piłka w grze, kiedy ponawiasz wejście. O ponowieniu wejścia napisałem. Inny z komentarzy, na razie próbuję iść w górę, long all in. Tutaj już dotyczący euro-dolara. Euro-dolara też do tego przejdziemy. Natomiast 19 godzin temu, dokładnie o 16:10, napisałem ten komentarz. Wczoraj zanegowali spadek dalszą konsolidacją i musiałem poredukować pozycję short. Podbili dzisiaj i łatają lukę weekendową sprzed paru tygodni. Od 25 200 ponownie wchodzę w short, co 40 punktów każda pozycja. Także było to napisane w momencie, kiedy byliśmy na podbiciu o 300 punktów w górę na poziomie 25 200. Co 40 punktów każda kolejna pozycja, czyli 25, 160, pozycja kolejna short, trzecia 25, 120 i tak dalej. Tutaj zasięg od tego poziomu to już w okolicy 800 punktów w dół na docelowo 24 400. Rozwijmy te komentarze, które pojawiły się pod tym wpisem. No i tutaj mamy komentarz IMO. Po pierwsze znaleźli SR, więc ja osobiście czekam na all time high i potencjalny double top i dopiero short. Mimo to życzę powodzenia. No tutaj jest to pewien scenariusz. Plus za to, że tutaj każdy może rozegrać swoje i normalnie się odnosi. Także również życzę powodzenia przy takim rozgrywaniu. Inny z komentarzy, zgadujesz, czy masz tam jakiś setup. Jest to typowe rozegranie pod przeorganizowanie pozycji, pod dalsze piramidowanie short w celu realizacji scenariusza. Natomiast tutaj komentarz już obraźliwy. Rynek cię wyrucha jak starą kurwę pewnie, z dopiskiem dwukropek. I teraz na ten moment to właśnie rynek ciebie rucha, jeśli chodzi o pozycję long. Także frajerów od pozycji long rynek teraz zaczął już ruchać. Nie podzielam i nie chciałbym takiego języka używać, natomiast tutaj wymaga to mniej więcej traktowania razy 3 takich właśnie ruchaczy. Także niech cię rynek rucha i stracisz cały depozyt. Dopłacisz i znowu będzie cię kolejny raz ruchał.
Przejdźmy natomiast teraz do tego, jak to zostało rozegrane. W poprzednim nagraniu już były widoczne te pierwsze początkowe pozycje, dwie pozycje short, trzecia pozycja, czwarta pozycja otwarta. Rynek robi korektę, natomiast stop loss dla tych dwóch pierwszych pozycji jest na poziomie otwarcia drugiej pozycji. Rynek za drugim razem, kiedy robi korektę, już osiąga ten poziom stop lossa, także zostają zamknięte pierwsza i druga pozycja. Trzecia i czwarta jest obecnie otwarta, także teraz jest to pierwsza i druga. Rynek spada w dół, otwarta zostaje trzecia pozycja short. Rynek cofa w górę, stop loss jest na poziomie pierwszej pozycji dla tylko tej pozycji, także tutaj jest redukcja. W tym momencie mam dwie pozycje short, tą z tego poziomu i tą z tego. Rynek kończy mniej więcej na wyższym poziomie, natomiast uznaję to za takie jeszcze konsolidację z możliwym później dalej zejściem w celu realizacji mojego scenariusza. Rynek natomiast w nocy już podbija w górę, dlatego też muszę wycofać się z tej mniej tracącej pozycji short, z tej dokładnie. Tą pozycję na samym dnie dalej trzymam. Rynek rośnie w górę bardzo szybkimi dwoma podbiciami wzrostowymi, później zwalnia. W tym momencie widzę, że tam jest luka weekendowa, gdzie rynek wcześniej, kilka tygodni temu bardzo wyraźnie spadł i w trakcie weekendu tutaj nie było tak naprawdę, oczywiście, że nie było handlu, ale po weekendzie rynek zrobił taką lukę weekendową i często jest to uznawane za strzał podażowy, czy też w odwrotnej sytuacji strzał popytowy. Mamy tutaj przeorganizowanie, czyli zamknięcie tej pozycji short z samego dołka na stracie 370, gdzie ta pozycja tutaj przyniosła stratę 120 punktów, czyli łącznie 490 w okolicach 500 punktów straty tutaj jest dla tych dwóch pozycji short, które zostały zamknięte. Po przeorganizowaniu ustawiam, tak jak pisałem, co 40 punktów każda kolejna pozycja, czyli pierwsza jest na poziomie trochę powyżej 25 200 otwarta, kolejna 25 160, kolejna 25 120 i tak dalej, co 40 punktów, 25 080 i tak dalej. Natomiast przy spadku oczywiście trochę tutaj broker wykonuje poślizgi, bo nie ma dokładnej realizacji pozycji. Trzeba brać to pod uwagę, że może być poślizg o 1, nawet 3 punkty przy otwarciu takich pozycji pod piramidowanie short. Jeśli jest bardzo szybki rynek, a broker, no tutaj trzeba to sprawdzić zawsze brokera, czy czasem pozycje przy otwarciach się nie ślizgają.
to występuje właśnie taki poślizg w otwarciu pozycji. Ceny po prostu mogą się różnić. Przy tym właśnie spadku w dół o 400 punktów mamy mniej więcej 9 pozycji otwartych i w tym momencie, kiedy już tutaj uznaję, że doszliśmy do tych minimów wcześniejszych, rynek może odbić. Uznaję, że lepiej przeorganizować tą piramidę short, zamknąć wszystkie pozycje, kolejne pozycje zostawić. Jeśli dalej rynek spadałby, no to miałbym tutaj też dalej realizację tej piramidy short. No i mamy mniej więcej z tych 9 pozycji short otwartych średni zysk wynoszący, średnia cena jest na poziomie dokładnie piątej pozycji, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Tu jest średnia cena, ponieważ mamy tutaj 5 pozycji, 4 pozycje tu i 4 tutaj, także średnia cena jest na piątej pozycji. Zamykam na tym poziomie, także biorę ten właśnie średni zysk razy 9 pozycji, czyli 9 razy 165 punktów mniej więcej daje to około 1500 punktów. Niepełne, ale zaokrąglimy do 1500 punktów. Tutaj mieliśmy 4, to znaczy 500 punktów straty. Także łącznie na ten moment mniej więcej w tym miejscu, już nie uwzględniając tej pozycji short, która tu została zamknięta, łącznie na ten moment jest 1000 punktów zysku. Nadal mam jedną pozycję short, która tutaj, jak widać, po odbiciu mniej więcej nawet wychodzi na stratę minus 150 punktów, także mniej więcej 850 punktów zysku było dokładnie tutaj w tym miejscu przy uwzględnieniu tej otwartej nadal pozycji short, tutaj tej. Co następuje dalej? Dalej następuje tutaj taka konsolidacja, no i mamy nowe ruchy spadkowe. Wchodzi druga pozycja short i trzecia pozycja short. W tym momencie będę musiał już zabezpieczyć jedną z tych pozycji, ponieważ podstawowa zasada grid zaczyna się od trzech pozycji na stracie. Żeby nie mieć trzech pozycji na stracie, możemy mieć dwie pozycje na stracie. To jest uznawane. Trzy pozycje na stracie nigdy. W gridzie właśnie uznaje się przejście z piramidowania w grid, jeśli tracimy już na trzech pozycjach na stracie. Grid to siatkowanie, a żeby była siatka, no to minimum musi być właśnie złożona z trzech pozycji. Może być więcej, 4, 5, 20, 100 i więcej, natomiast siatka jest dopiero od trzech pozycji odpowiednio na tych poziomach. Także jeśli wracamy do punktu, gdzie jest w tym momencie pierwsza pozycja short otwarta, muszę tutaj zredukować. Zredukowałem zarówno pozycję pierwszą, jak i drugą. Mam nadal pozycję short z samego dołka. I nadal będę tutaj piramidował short aż do mojego celu, czyli scenariusza, gdzie założyłem, że dążymy do poziomu 24 400. Jeśli spadniemy do tego poziomu, to otworzy się odpowiednio 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pozycji. 10 pozycji, rozpiętość to mniej więcej 360, także średnia cena będzie to mniej więcej 180 punktów razy 10 pozycji. Także z tego będzie, jeśli spadniemy bardzo trendowo w dół, będzie z tego plus 1800 punktów mniej więcej. Łącznie z tym właśnie 1000 punktów już zrealizowanym będzie tutaj wynik łączny 2800 punktów z tego właśnie procesu shortowania pozycji. Tutaj cała przewaga statystyczna jest w tym, że jeśli rynek porusza się przeciwko nam, to tracimy na dwóch pozycjach. Jeśli rynek idzie zgodnie z tym, co założyliśmy, to zyskujemy na wielu pozycjach. Jeśli rynek tutaj spadłby dalej, to tak naprawdę nadal byłoby to 2800, bo tutaj już pozycję przeorganizowałem. Rynek spada dalej, mniej więcej zysk byłby większy o te trzy pozycje tylko przy takim bardzo szybkim ruchu spadkowym. Także mniej więcej 2800 z takiego shortowania. Można powiedzieć, że nieudanego, bo na początku mieliśmy konsolidację i podbicie jeszcze w górę o mniej więcej zakres 415 punktów, które to podbicie zostało w całości później zanegowane spadkiem o 420 punktów. Natomiast to nie jest wszystko. Mówiłem też, że mam w planach piramidowanie co 20 punktów. No i tutaj widać sytuację, gdzie mam otwarte aktualnie 22 pozycje short. Średnia cena na ten moment mniej więcej tutaj od otwarcia tej pierwszej pozycji to około 220, 220 jest tutaj ten poziom. Także na ten moment mam 150 mniej więcej razy 22 pozycje. Tutaj w tym miejscu, gdzie mieliśmy dzisiejsze minimum, miałem około 220, 230 prawie punktów razy 22 pozycje short. Tutaj target jest tak samo na poziomie 24 400.
Także jeśli zrealizujemy tutaj taki spadek do tego poziomu, rozpiętość tutaj tej siatki będzie wynosiła, czy też wynosi 800 punktów i będzie otwartych tutaj 40 pozycji short. To łączny zysk będzie wynosił średnia cena od poziomu średniej ceny do targetu będzie tutaj średni zysk wynosił 400 punktów, czyli łącznie da to 16 tysięcy punktów z tego procesu shortowania. Minus oczywiście około 500 punktów tutaj na tym podbiciu, no to daje 15. Już zaokrąglimy do 15 tysięcy punktów. Tutaj jest to bardzo ważne, ponieważ trzeba odpowiednio prowadzić te pozycje. Jeśli średnią cenę mam mniej więcej tutaj na tym poziomie, jeśli rynek zareaguje, muszę zamknąć wszystkie pozycje, ewentualnie później znowu ustawić siatkę pozycji short. Natomiast jest to wymagane, ponieważ z zysku przejdę wtedy na stratę. Jeśli mam zysk, to mogę tutaj sobie pozwolić na właśnie to, żeby cena odpowiednio robiła takie korekty. Na ten moment jeszcze nie ma spełnionego stosunku korekta przez swing. Jeśli natomiast spadniemy do docelowego 24 400, to oczywiście wtedy już będzie spełniony ten stosunek, bo korekta na ten moment wynosi 160, 160 przez 800 to właśnie dokładnie 20%, czyli korekta przez swing mniejsza jak 20% wtedy będzie dokładnie spełniona. Teraz po prostu wszystko jest jeszcze w trakcie. No i odwracając tą sytuację, ja tutaj piramiduję, natomiast mój broker bawi się w gridowanie. Zobaczymy, jak mu pójdzie to gridowanie, czy też rynek wróci, czy też będzie tutaj broker musiał wyłożyć kasę. Ponieważ w gridowaniu maksymalne obsunięcie kapitału w trakcie rozegrania to tak naprawdę maksymalny możliwy zysk w trakcie piramidowania. I z tym stwierdzeniem na ten moment zakończymy to nagranie. Będzie kontynuacja, ponieważ rozegranie nadal trwa. A teraz już dziękuję, pozdrawiam wszystkich i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.